Dziękuję bardzo. Jest to komfortowa większość. Bardzo proszę pana posła o zabranie głosu. Czy mogę zapytać, ile czasu pan poseł przewiduje? Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezydencie. Myślę, że mleko się rozlało. Państwo podjęliście decyzję. Przewodniczący Rady Miasta nie dopuścił mnie do głosu w trakcie debaty, kiedy Państwo mieli podjąć tą decyzję. Dziwię się. Nieważne. Myślę, że skoro Pan tak zakłada, to znaczy, że nie jest Pan, że jest Pan odporny na argumenty. Bo nie wie Pan, co miałem zamiar powiedzieć. Ja nie będę oczywiście uzasadniał, dlaczego ja i Prawo i Sprawiedliwość jest przeciwne temu, bo jak mówimy, mleko się rozlało. Pracuję w Komisji Gospodarki i w Komisji Infrastruktury. Państwo tą decyzją doprowadzili do tego, że strefa przemysłowa Gdyni, jej infrastruktura po prostu zniknęła. Oczywiście będą tam kolejne budynki, kolejne lokale, nie wiem po co. Wystarczy przecież pójść na Świętojańską i zobaczyć, czy gdynianie potrzebują lokali. Świętojańska jest martwa. Wystarczy pójść do Sea Towers i zobaczyć, że 1/3 mieszkań jest niewykupiona. Chciałem wam zadać to pytanie, po co? Po co to robicie, skoro to nie ma żadnego zastosowania? Nie widzę pana wiceprezydenta, który myślę, że tutaj użył bardzo ostrych słów, nazywając posłów na Sejm szkodnikami. Pan prezydent mówi, że to nie miasto prywatyzuje, ale to państwo zadecydowali swoim głosowaniem, jak będzie wyglądała ta prywatyzacja. Czy rzeczywiście będzie to kolejna, czy to będzie miejsce rozrywki dla bogatych turystów, czy będzie to zaplecze dla Gdynian, którzy poszukują miejsc pracy.
Mówiono o Dalmorze. Dalmor rzeczywiście ma w tym roku zysk i to zysk na poziomie 40 milionów złotych. Ta firma funkcjonuje. Od państwa zależało to, czy będzie tam dalej przedsiębiorstwo morskie, czy Dalmor stanie się deweloperem i będzie budował nam niepotrzebne budynki. I tu się zgodzę, że z punktu widzenia Dalmoru ta decyzja jest korzystna, no bo przedsiębiorstwo na tym zyska. Państwo, głosując, aby te tereny poszły pod, mówiąc w skrócie, deweloperkę, zwiększyliście wielokrotnie wartość tego terenu i tam już nikt nie będzie chciał po prostu robić przemysłu. Do pana prezydenta mam pytanie. Skąd ten pośpiech? Dlaczego to zostało wprowadzone trybem nadzwyczajnym? Dlaczego nie zrobiono normalnej debaty w szerszym gronie? Dlaczego nie spytano mieszkańców? Przecież państwo macie możliwości. Tak więc mówiąc, z punktu widzenia Dalmoru, dla Dalmoru to jest oczywiście decyzja korzystna. Firma jest zadowolona. Z punktu Gdyni stawiam tu bardzo duży znak zapytania, ponieważ kolejne tereny, gdzie rzeczywiście można było prowadzić przemysł i gdzie mogli pracować mieszkańcy Gdyni, upada. Z punktu widzenia Polski to już jest tragedia. Pan prezydent dziękował panu ministrowi Gredowi. Może też w tym podziękowaniu myślał pan o stoczni. Dziękuję.
Dziękuję. Pan prezydent, bardzo proszę.
Panu Przewodniczącemu Rady Miasta i Wysokiej Radzie daję pod rozwagę, czy oby na pewno Forum Rady Miasta jest swego rodzaju Hyde Parkiem, bo tego typu wypowiedzi muszę przyznać, że napawają smutkiem. Nie tylko myślę, że brakiem wiedzy i zrozumienia tak naprawdę, czym żyje miasto, ale pewnym poziomem tej debaty i coraz po takich wypowiedziach muszę przyznać, że łatwiej zrozumieć, z czego wielkie problemy takich firm jak Stocznia, jak Dalmor w naszej rzeczywistości się biorą.
Jestem przekonany tak naprawdę, że dzisiaj podejmujemy decyzje historyczne, chociaż do wszystkich parlamentarzystów, do wszystkich tych, którzy w właściwym sobie miejscu powinni wykazywać troskę o to, co dotyka nas na co dzień, kierowałbym apel o większą pokorę w formułowaniu poglądów. Nie ma w Polsce siły politycznej, która nie brałaby na swoje barki odpowiedzialności, co się stało z polską gospodarką morską. Nie ma. Myślę, że Gdynia jest miejscem, w którym przykłady wielkich firm, Stocznia, LOT, Dalmor, najlepiej to obrazują. Jeżeli my dzisiaj w Gdyni staramy się w tej rzeczywistości szukać nowych miejsc pracy, budować nowe tereny rozwojowe, przyciągać inwestycje, spotykamy się z tak niepoważnymi, żenującymi opiniami, to nie najlepsze to świadectwo o polskim parlamentaryzmie. Jeszcze raz zwracam się do pana przewodniczącego Rady Miasta i Wysokiej Rady z gorącym apelem. Jest w regulaminie Rady Miasta taki zapis, że Rada Miasta wyraża zgodę na takie na zabieranie głosu osób spoza samorządu na tej sali. Ale rozumiem, że to wyjątek od zasady, który musi mieć swoje umocowanie. To nie jest możliwość zapraszania do tak niepoważnych głosów i tak upolitycznionych wystąpień, jak to, które mieliśmy przed chwilą okazję wysłuchać.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja mam pytanie. Pracujemy 2 godziny 3 kwadranse. Czy zrobić kwadrans przerwy? Nie. Dobra, jedziemy dalej. Przechodzimy do aneksu.
Jak ten, to popatrz tam poważne.
Punkt pierwszy dotyczący zmiany uchwały budżetowej. Bardzo proszę pana skarbnika.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, to poniekąd będzie przerwa, ponieważ problemy, które Państwu przedstawić, mają w stosunku do poprzednich charakter bardzo, bardzo rzemieślniczy. Otóż prośba o zmianę budżetu o następujących charakterystykach. Stronę dochodową i wydatkową proponujemy zwiększyć o łączną kwotę 13 283 792 zł, na co składają się w piśmie pod rzymską trójką 9 tytułów dochodowych, które przede wszystkim są Zewnętrznymi źródłami podania środków. Po stronie wydatkowej natomiast w rzymskiej czwórce mamy, proszę Państwa, zmniejszenia i zwiększenia tychże wydatków na kwotę, którą wymieniłem na początku. Tytuły z nich pochodzą z trzech spraw, a mianowicie z zadań, które wynikają z otrzymanych w dochodach środków, z przeniesień środków kontynuacją zadań, które mieliśmy w 2009 roku oraz z nowych zadań, które zostały przyjęte w pierwszym kwartale tego roku. Równocześnie prosiłbym, abyście Państwo dokonali 10 zmian w strukturze wydatków wnoszonych przez jednostki organizacyjne miasta, co zostało wylistowane w punkcie rzymskim piątym, oraz dokonali zmian w Powiatowym Funduszu Gospodarki Zasobem Kartograficznym i Geodezyjnym na kwotę po stronie wykazanych środków zwiększających 1 219 674 zł, co proszę czytać jako saldo zwiększeń i zmniejszeń na tym funduszu oraz łącznej kwoty wydatków 1 145 591 zł, co również proszę traktować jako saldo tychże wydatków. Uprzejmie proszę o przyjęcie tych zmian. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.